Proszę Państwa, wprawdzie pan prezydent Duda podpisał ustawę o likwidacji Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego i innych przedsięwzięciach z zakresu organizacji sądownictwa, ale wygląda na to, że wojna hybrydowa, jaką Niemcy przeciwko Polsce prowadzą od początku roku dwa tysiące szesnastego, wcale się nie zakończyła. Jak tylko pani nasza złociutka Ursula von der Leyen przyjechała do Warszawy, żeby nam zakomunikować, że owszem, Komisja pozytywnie się, Europejska pozytywnie się odnosi do Pols- tego Funduszu Odbudowy, ale dopóki nie zostaną te warunki ultimatywne w postaci zniesienia Izby Dyscyplinarnej i innych tam przedsięwzięć spełnione, to Polska nie może liczyć na odblokowanie środków. Mimo to Guy Verhofstadt, który widocznie Polski bardzo nie lubi, strasznie skrytykował panią Urszulę za pobłażliwość wobec Polski, no i zaczął zbierać podpisy pod wnioskiem o jej odwołanie z funkcji przewodniczącej Komisji Europejskiej. Najwyraźniej na pani Urszuli zrobiło to wrażenie, bo jeszcze raz tu ostro przemówiła, no a tym bardziej mogło zrobić wrażenie, że Parlament Europejski też się odezwał i nie tylko tej Izby Dyscyplinarnej zniesienia się domaga, ale również, jeśli można użyć takiego słowa, zdelegalizował Trybunał Konstytucyjny w Warszawie, nazywany przez obóz zdrady i zaprzaństwa lekceważąco Trybunałem Julii Przyłębskiej, no i oczywiście zdelegalizował nową Krajową Radę Sądownictwa, znienawidzoną przez sędziów postępowych, co to w pierwszym szeregu, że tak powiem, walki o praworządność tutaj stanęli na wezwanie naszej umiłowanej Złotej Pani z Berlina. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że to publicyści pisali, że Polska została rzucona na kolana, to jeszcze nie koniec tego. Jeszcze Polska zostanie przeczołgana na oczach całej Europy, a być może na końcu, na koniec jeszcze wytarzana w smole i w pierzu. No i zobaczymy, co będzie dalej. Proszę Państwa, tymczasem na Ukrainie wojna wkracza w fazę przewlekłą, co trochę zaczyna denerwować pana prezydenta Zełenskiego. Pani Ursula von der Leyen przyjechała z pielgrzymką do Kijowa, żeby zanieść prezydentowi Zełenskiemu radosną wieść. On ją uściskał z radości, że Ukraina może zostać obdarzona statusem państwa kandydującego do Unii Europejskiej. No, ciekawa rzecz, że wybierają się z pielgrzymką do Kijowa również trzej inni politycy, mianowicie prezydent Macron, niemiecki kanclerz Olaf Scholz i włoski premier Mario Draghi. Nawiasem mówiąc, włoski premier Mario Draghi przed wizytą, przed pielgrzymką do Kijowa udał się na pielgrzymkę do Izraela i tam właśnie w Izraelu najpierw rozmawiał o sprawach Ukrainy. Ciekawe, że tu Izrael, proszę bardzo, ma do powiedzenia całkiem sporo, skoro włoski premier tam i pojechał. No to jest, nawiasem mówiąc, woda na młyn antysemitników, bo antysemitnicy, wiadomo, mówią, że Żydy, Żydzi rządzą światem. No to wygląda na to, że jest w tym ziarenko prawdy, ale mniejsza o to. Proszę Państwa, pretekstem tej pielgrzymki naszej trójki do Kijowa ma być załatwienie sprawy eksportu ukraińskiego zboża, która, który z jakichś tajemniczych powodów nie może się odbywać przez Polskę i Rumunię. No, przez porty czarnomorskie też się nie może odbywać, dlatego że dwa porty czarnomorskie są w rękach rosyjskich, a Odessa jest nie tylko zaminowana z jednej i z drugiej strony, ale również u wejścia do portu leżą wraki zatopionych statków. No i dopóki nie nastąpi rozminowanie i podniesienie tych wraków, no to w ogóle Odessa nie jest portem czynnym, nie może być portem czynnym. Ukraińska strona się trochę obawia rozminowania i podniesienia wraków, dlatego że obawia się, że Putin wtedy wysadzi desant w Odessie, no i będzie problem taki jak w Mariupolu. Proszę Państwa, jak powiedziałem, wojna na Ukrainie przechodzi w fazę przewlekłą, co prezydenta Zełenskiego troszeczkę denerwuje do tego stopnia, że ofuknął amerykański komitet żydowski za to, że nic tu nie robi w sprawie dostaw broni dla Ukrainy. No i proszę, skutek natychmiastowy jest widocznie. Amerykański Komitet Żydowski też ofuknął kogo trzeba, bo nad, <laughs> zaraz nożyce się odezwały w osobie sekretarza obrony pana Lloyda Austina, który powiedział, że Ukraina dostanie taką broń, że umożliwi jej to zwycięstwo nad Rosją. No i zobaczymy, na ile to jest prawda, dlatego że tu być może, że książę małżonek, czyli pan Radosław Sikorski, musi coś wiedzieć, bo właśnie wystąpił z pomysłem, żeby za państwa zachodnie podarowały Ukrainie głowice jądrowe. No, <laughs> to nie wiem, czy to samo, tego samego nie miał na myśli pan Lloyd Austin, żeby Ukrainie właśnie taką broń podarować, bo co to za broń, która umożliwi Ukrainie zwycięstwo nad Rosją? Jeżeli Stany Zjednoczone mają taką broń, to dlaczego jeszcze Rosji nie pokonały w takim razie? No widać, że to zagadkowa sprawa i tu amerykański Komitet Żydowski wiele by wyjaśnił, no ale niestety amerykański Komitet Żydowski mi się nie zwierza, więc ja tylko Państwu sygnalizuję, że tu może być pies pogrzebany, ale co konkretnie, jakiej rasy ten pies jest, to tego oczywiście nie wiem. Tymczasem, proszę Państwa, w naszym nieszczęśliwym kraju y, polityka, jeśli to postępowanie zasługuje na taką szlachetną nazwę, więc polityka rozrzutności y, idzie całą parą do tego stopnia, że zaniepokoiło to nawet naczelnika państwa, który tam na jakimś mitingu oświadczył, że jesteśmy w rozkroku. Rozkrok polega na tym, że z jednej strony no, ta, ta rozrzutność finansowa uprawiana przez rząd dobrej zmiany napędza inflację galopującą, no ale z drugiej strony naczelnik państwa zwrócił uwagę, że w przyszłym roku są wybory parlamentarne, więc nie można zaprzestać polityki rozrzutności, ale nie tylko na polityce rozrzutności. Na szczęście Putin jest, można na niego zwalić, chociaż już coraz mniej osób w te, że tak powiem, bajki wierzy, no ale mniejsza z tym, bo to nie tylko koniec polityki rozrzutności, no między innymi tutaj dopłaty do węgla rząd zapowiedział, no a naczelnik państwa zapowiedział rzecz jeszcze chyba groźniejszą. Mianowicie poinformował, że rząd pracuje nad ustawą o ochronie obywateli. Przed czym rząd będzie obywateli chronił, w jaki sposób to będzie robił, no to tu może, można spodziewać się najgorszego, żebyśmy tylko przeżyli tę opiekę i ochronę. Proszę Państwa, w tym celu, w, te, w tej ustawie będzie postanowienie o utworzeniu funduszu ochrony, ochrony ludności, pozabudżetowego Funduszu Ochrony Ludności, chyba ponad trzy miliardy złotych. No, wyobrażam sobie, że przynajmniej dwa miliardy złotych zostaną przekazane na utworzenie aparatu, który będzie chronił ludność przed rozmaitymi złymi przygodami. No a tamten miliard może, jeśli tam jeszcze inne potrzeby w międzyczasie nie wystąpią, no to będzie przeznaczony na jakieś działania merytoryczne. Krótko mówiąc, armia naszych dobroczyńców wyraźnie się zwiększy, no a żebyśmy, jak powiadam, przeżyli tę ochronę, to już lepiej, żeby Matka Boska nas chroniła przed własnym rządem, no ale jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie. Proszę Państwa, wydawać by się mogło, że rządu dobrej zmiany nikt nie jest w stanie w rozrzutności przelicytować, ale nie doceniamy tutaj naszych ambicjonerów. Otóż pojawiła się osobistość, która zapowiada w swoim programie politycznym trzydzieści tysięcy złotych dla każdego osiemnastolatka, no i wprowadzenie regulowanych cen mieszkań. Tą ambitną osobistością jest pani Marianna Schreiber, która tam teraz próbowała swoich sił w różnych innych dziedzinach, ale to tam z rozmaitym skutkiem. No i teraz postanowiła poświęcić się polityce, żeby tutaj służyć Polsce. No i na początek właśnie proponuję, że o, jeszcze proponowała pani Marianna, że Polska natychmiast przystąpiła do strefy euro i wymianę jeden do jednego, żeby złotówka na euro. No a teraz trzydzieści tysięcy złotych dla każdego osiemnastolatka i regulowane ceny mieszkań. Proszę Państwa, zgodnie z prawem Murphy'ego, które już tu cytowałem, że jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie, jestem przekonany, że w przyszłym roku pani Marianna Schreiber na czele innych jeszcze y, działaczy partii Mam Dość, bo tak się nazywa jej partia polityczna, dostanie się do parlamentu, no to może wzbudzać pewien niepokój, ale myślę, że nie, nie za duży, ponieważ pani Marianna Schreiber nie jest głupsza od innych osobistości, które w parlamencie już są.